Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Akte Corona osiem punkt zero. Dzisiaj opowiem Wam, w jaki sposób media kreują i manipulują naszym świadomym spojrzeniem na ich rzeczywistość. Kiedyś, tak samo jak i dzisiaj, informacje emitowane przez telewizję, radio i gazety były i są filtrowane przez nasz rząd. Powiedziałbym nawet więcej. Przekaz tych źródeł jest tak kształtowany, by modelować nasze spojrzenie na nasze własne życie. Radio i telewizja i gazety należą do światowych koncernów, które chcą sprzedawać nam towary lub usługi i w ten sposób starają się one przekazać nam swoje własne wartości, którymi powinniśmy się kierować. Pokazują nam, jak mamy żyć, co mamy kupywać i co powinno być dla nas ważne. Naszą świadomość kreuje nasze najbliższe otoczenie, nasza rodzina, nasi najbliżsi znajomi, w tym także telewizja, przy której niestety coraz więcej spędzamy czasu. Dlatego też ma ona największy wpływ na nasze życie i na nasze spojrzenie na ten świat. Telewizja nie musi nawet kłamać, gdyż byłoby to zbyt oczywiste i łatwe do przejrzenia. Wystarczy manipulować przekaz informacji w ten sposób, by uwydatnić tylko rzeczy godne przekazu, a zarazem umniejszyć lub opuścić te, które nie służą ich celom. Jeśli będziemy wszędzie słyszeli, jak dobre są jabłka, to wkrótce przestaniemy kupywać gruszki. Siła sugestii jest tak przeogromna, dlatego też media zmieniają naszą świadomość nie tylko poprzez wiadomości, ale także poprzez reklamę, filmy, a nawet programy edukacyjne. Zapewne wiecie o tym, że tego, co nauczą się dzieci w wieku od sześciu do dwunastu lat, pozostaje najczęściej ich myślą przewodnią. Co nasze przysłowie ludowe, takie jak czym skorupka za młodu nasiąknie, tym na starość trąci, lub czego Jaś się za młodu nie nauczy, tego Jan nie będzie umiał, trafnie próbują przekazać. Już w latach sześćdziesiątych nasz trzeci sekretarz K C P Z P R Władysław Gomułka powiedział, że rząd nigdy nie da sobie odebrać kontroli nad systemem nauczania, gdyż to pozwala mu kształcić kolejne pokolenia według poglądów i potrzeb przyszłego społeczeństwa. Nie dziwmy się więc, że szkoły i uczelnie tak mało konkretnego wnoszą w nasze przyszłe życie, gdyż państwu nie zależy na kreowaniu nowej elity przedsiębiorców, lecz posłusznych podwładnych, którzy sumiennie wykonują swoją pracę.
W dzisiejszych czasach, w dobie internetu, jest na szczęście możliwe otrzymać niefiltrowaną treść. Niestety przekazuje ona tylko i wyłącznie punkt widzenia przekazującego. Warto się ale informować, by samemu ocenić, któremu przekazowi dajemy większą wiarygodność. W czasach rzymskich zapytał ktoś Cezara, dlaczego nie oznaczymy wszystkich niewolników, byśmy widzieli na ulicy, którzy oni są. Chyba zwariowałeś, odparł na to Cezar, żeby sobie uświadomili, ilu ich jest? Daj ludziom miskę zupy i rozrywkę, a będą oni dla ciebie pracować w pocie czoła. W ten sposób powstało Koloseum, które było pierwszą telewizją na żywo. Dawało ono rozrywkę ludziom, a cesarzowi możliwość manipulowania świadomością tłumu. Osoby nieświadome są łatwe do kontrolowania. Dlatego też Hitler czy Kościół palili książki, by pozostawić ludność w ciemnocie i nieświadomości. Ludzie, dopóki nie staną się świadomi, nigdy się nie zbuntują. A póki się nie zbuntują, nie staną się świadomi. Potrzebujemy zawsze wspólnego wroga, gdyż wspólny wróg jednoczy masy. Opowiem Wam starą historyjkę, gdy podczas szturmu na zamek doradca powiedział do przerażonego króla: po co z nimi walczyć? Wystarczy powiedzieć tym, co mają widły, że ci, co mają pochodnie, chcą im te widły zabrać. Już zwalczają się sami. I tak to właśnie wygląda w dzisiejszych czasach, gdzie to otrzymaliśmy wspólnego wroga, wirusa korona, który powoduje, że sąsiad denuncjuje sąsiada. Z braku ufności do bliźniego nie jednamy się. Widzimy go wręcz jako zagrożenie, które może nam zaszkodzić. To byłoby tyle na dzisiaj. Zapraszam Was na kolejny odcinek Akte Corona dziewięć punkt zero, w którym opowiem Wam o psychologii tłumu. O tym, jak łatwo jest manipulować świadomością mas, gdzie odpowiedzialność jednostki rozkłada się na wszystkich zgromadzonych, a inteligencja tłumu spada do jej najsłabszego ogniwa. Do zobaczenia.